Witam Was serdecznie, moi drodzy. Niedziela Chrztu Pańskiego, Ewangelia Marka, rozdział pierwszy, wersety od siódmego do jedenastego. Sakrament chrztu, który rozpoczyna tak naprawdę naszą taką zewnętrzną podróż przez sakramenty w doświadczaniu Pana Boga, przyjmujemy nieświadomie najczęściej, dlatego że w naszym imieniu, mocą wiary naszych rodziców, mocą tradycji, zostaliśmy ochrzczeni. Natomiast ten fakt się wydarzył, to, to zaistniało. Nie jest to jakieś znamię na naszym czole wypalone, tak jak niektórzy czasami się burzą, że wcale nie chcieli być ochrzczeni. To tak jak z prezentem. Można ten prezent dostać i go nigdy nie rozpakować i gdzieś go schować w piwnicy głęboko. Tak samo przecież może być i, i z naszym chrztem. On zaczyna żyć, ja zaczynam żyć nim i później sakramentami właśnie wtedy, kiedy uświadamiam sobie, że nie jestem tutaj przez przypadek i że nie jestem sam. Jestem dlatego, że Bóg chciał mnie na tej ziemi i mnie kocha i przyciąga mnie swoją miłością. Zaprasza mnie też do korzystania z tych, z tego mnóstwa darów, których ładnie pierwsze czytanie mówi, że przychodźcie i kosztujcie tego wszystkiego, co chcę wam dać za darmo. Tak? Tylko zależy właśnie to od, od waszej chęci, od waszej otwartości. Moi drodzy, rodzimy się słabi i bezbronni, tacy też umieramy. A wszystko to, co dzieje się między naszymi narodzinami a, a śmiercią, jest często próbą udowadniania sobie, drugiemu człowiekowi, Panu Bogu, że, że wcale nie jestem taki kruchy, że nie jestem taki delikatny, że, że udaję silnego, chcę pokazać się właśnie z najmocniejszej strony. Tymczasem właśnie, tymczasem sakramenty, chrzest zaprasza nas do tego, byśmy nie tyle udowadniali Panu Bogu, że jesteśmy warci tej miłości, ale, ale byśmy po prostu uwierzyli, że skoro jesteśmy Jego dziećmi, to ta miłość jest, bez względu na to, co zrobimy. Ma w nas swoje upodobanie. Bóg ma we mnie moje, swoje upodobanie Bez względu na to, co zrobię z moim życiem, jak je przeżyję, jak je wykorzystam, czy zmarnuję, to Bóg i tak będzie mnie kochał. I ta pełna świadomość właśnie Jezusa, który decyduje się przyjąć chrzest jako osoba dorosła, czyli pokazać nam naszą drogę życia, nasz, naszą możliwość wyboru Boga, co oznacza, że, że Bóg mnie, uświadamiam sobie, Bóg mnie w każdej chwili mojego życia otacza, jest przy mnie, towarzyszy mi. Wszystko dzieje się pod Jego miłującym mnie spojrzeniem. I to jest droga człowieka, który świadomie chce żyć łaską, darem chrztu, który otrzymał, który przyjął. Czyli jeżeli ja otwieram się na tę miłość Pana Boga, czyli pozwalam Jemu, by mnie kochał, to w naturalny sposób, naturalny, duchowy sposób też zaczynam kochać. Otwiera się moje serce na przestrzenie, z których sobie nie zdawałem sprawy. I to doświadczenie, że człowiek się zaczyna, ale się nie kończy, staje się rzeczywiście <laughs> moim udziałem. Tak? Staje się moim udziałem przez Ducha Świętego, który we mnie działa, który nieustannie budzi moje serce, poszerza je i napełnia sobą i tym wszystkim, czego mi potrzeba. Więc nie tyle starajmy się udowadniać Panu Bogu, że jesteśmy godni Jego miłości, że skoro zostałem ochrzczony, to powinienem w taki odpowiedni sposób się zachowywać, ale bądźmy przed Nim prawdziwi, niepoprawni, ale prawdziwi. Bo chrzest, jak i każdy sakrament, to jest coś, to jest zewnętrzny wyraz mojego wewnętrznego głodu Boga, który On we mnie wzbudza. To dzięki Niemu ja chcę Boga szukać, chcę się na Niego otwierać. To nie jest jakiś przymus czy tradycja. Daleki jestem od takiego patrzenia na jakikolwiek sakrament, tak? Że należy, że trzeba go przyjąć, może się przydać. Dawno nie byłem u spowiedzi, to pójdę. Nie mam chęci korzystania z Eucharystii, ale, ale zmuszę się do tego. Raczej poproś o tę łaskę, tak? Byś chciał w tym uczestniczyć, byś chciał skorzystać i, i najeść się dosyta duchowo, nakarmić swoje serce Tym, co w tej chwili jest dla ciebie najlepsze, a co Bóg chce ci dać. I takie też jest działanie Ducha Świętego w nas, czyli pozwalam Jemu, by, by to On decydował, co w tej chwili jest dla mnie dobre, co jest, co jest potrzebne. Ja tylko próbuję się na to otworzyć, próbuję dać Panu Bogu możliwość działania. To jest droga każdego z nas, droga osoby wierzącej, ochrzczonej, pragnącej właśnie życia chrztem, czyli tą obecnością Boga, który mówi w każdej sytuacji twojego życia: ty jesteś moją ukochaną córką, moim ukochanym synem. I, i takiego słuchania też Boga, tak? Bo będę, bo słucham Go właśnie tak, jak rozumiem Jego miłość do mnie. Czy jak Jego samego poznaję, poznałem, to tak będę też słuchał tego, czy chciał Go słuchać w ogóle w życiu. Niech ten prezent, który każdy z nas dostał, niech miejmy odwagę nim żyć, miejmy odwagę otwierać się na to wszystko, co, co chrzest ze sobą przynosi, do czego nas zaprasza Pan Bóg swoją miłością. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.